Prezentuję ewolucję różnego rodzaju triki na motocyklu sportowym, oczywiście odpowiednio poprzerabianym, wyrzucone są niepotrzebne rzeczy takie zbędne nam jak plastiki, a dodane są inne różne usprawnienia. Można tutaj zobaczyć jazdę na tylnym kole, różnego rodzaju akrobacje, stanie na głowie, jazda tyłem do kierunku jazdy, drifty, czyli poślizgi takie, burnouty, palenie gumy, no jest tego trochę. Muszę powiedzieć, że motocyklami jeżdżę całe swoje życie, już od tam 6 roku życia. Mój dziadek kiedyś mi dał WS-kę, to zacząłem próbować jeździć, no i można powiedzieć, że to jest moja pasja na całe życie. A freestylem zainteresowałem się jakieś 10 lat temu, kiedy pierwszy raz zobaczyłem filmiki w internecie Amerykanów, pierwszych freestylerów, którzy jeździli tam na jednym kole, stawali na baku. Bardzo mi się to spodobało, ponieważ zawsze lubiłem różne sporty freestyle'owe, a że można połączyć tutaj pasję z motocyklami i freestylem, to tym bardziej postanowiłem robić, ponieważ jest to coś innego, coś, czego też dużo jeszcze ludzi nie widziało i myślę, że warto to pokazać.